Ćwiczenie. Mamy na tarczach cyferki 3, 4 na przykład. A tutaj jest jedynka, to jest dwójka, to jest trójka. Chłopaki kleją teraz po przebiegu, tak? Idziemy na dystans około 7 metrów, taki, żeby to było łatwe confirmation tu. I stąd strzelamy do wszystkich tarcz. Dokładnie taką ilość razy, co jest opisane cyferką. Tak? To jest maksymalny dystans, jaki jesteśmy w stanie dostrzec tą cyferkę. Jakbyśmy chcieli większy dystans dać, ale żeby był nadal zawarty w confirmation 2, no to oczywiście trzeba by te cyferki trochę wyraźniej opisać. Ok, kto strzela? Łukasz. Load rakiety. I może jechać. No, troszkę się nie skleiło, ale nie szkodzi. Poza internet nie wyjdzie nagranie. W drugą stronę. Robimy bez dobycia. Chodzi o to, żeby tutaj pracować wzrokiem i cyferki wymuszają target focus. Oczywiście są umieszczone w piątakach. Stand by. Bardzo ładnie. Ok. All ready. Stand by. If you finish, unload. Show clear i clear hammer down holster. Czas 17:33. No i ćwiczenie podobne do poprzedniego, tylko już w formie przebiegu. Tutaj, żeby wymusić target focus, mamy liczbę strzałów na daną tarczę. Mamy 5 tarcz. Część tarczy jest z kilku pozycji strzela, tak? Mamy 3 pozycje strzeleckie. W sumie 24 strzały nam tu wyszły.
Delty.